Witam wszystkich. Dziś chciałbym pokazać, jak podłączyć komputer do internetu za pomocą N A T w Windows Server dwa tysiące dwanaście. Tu jest moja dzisiejsza topologia. Windows dziesięć jest podłączony na sieci wewnętrznej do serwera, a serwer podłączony jest do internetu. Adresy I P już są skonfigurowane. I żeby internet działał na serwerze, to nie jest on bezpośrednio podłączony do serwera, jest zmostkowany przez komputer fizyczny. Czyli internet jest podłączony na Wi-Fi do komputera fizycznego. Maszyny wirtualne mam już uruchomione, czyli serwer ma dwie karty sieciowe. Pierwsza karta sieciowa jest podłączona z komputerem Windows dziesięć na sieci wewnętrznej, a druga karta sieciowa jest mostkowana. No i teraz pokażę ustawienia wstępne, które zrobiłem. Tak jak powiedziałem wcześniej, dwa adresy I P już są ustawione. Tutaj jest adres I P, który dostałem automatycznie od dostawcy internetu, a tutaj jest adres I P, który ustawiłem ręcznie do sieci lokalnej. Zmieniłem też nazwy kart sieciowych. Karta sieciowa internetowa ma nazwę internet, a druga ma nazwę LAN. Dodatkowo zrobiłem wyjątek na ping, żeby można pingować serwer. No i sprawdźmy teraz, czy jest komunikacja pomiędzy Windows dziesięć a serwerem. Jest komunikacja. I sprawdźmy, czy serwer ma dostęp do internetu. Jest komunikacja z internetem.
No to zaczynamy od punktu pierwszego, czyli musimy zainstalować rolę routing i dostęp zdalny na serwerze. Czyli wchodzimy do menadżera serwera. Na razie w narzędziach nie ma tutaj nic zainstalowane. Dodajemy rolę dostęp zdalny. Klikamy dalej i wybieramy Direct Access i Routing. Dodatkowo zainstaluje się jeszcze serwer sieci web i klikamy zainstaluj. Instalacja się zakończyła, czyli teraz ustawimy sobie routing LAN. Wchodzimy w narzędzia, routing i dostęp zdalny. I tu jest nasz serwer. I chciałbym, żebyśmy na bieżąco sprawdzali, czy jest komunikacja pomiędzy Windowsem dziesięć a drugim interfejsem serwera. W tym momencie nie ma komunikacji z drugim interfejsem i włączamy routing LAN. Klikamy prawym na naszym serwerze, konfiguruj i włącz routing i dostęp zdalny. Dalej konfiguracja niestandardowa i wybieramy tylko routing LAN. Klikamy zakończ i uruchamiamy usługę.
No i sprawdźmy, jak teraz wygląda ping. No i tak jak widać, już zaczęło działać. Już działa ta komunikacja, czyli to ustawienie mamy zrobione. I komputer komunikuje się z drugim interfejsem T T L sto dwadzieścia siedem. No i teraz ustawienia N A T. W routing i dostęp zdalny na protokole I P v cztery klikamy sobie prawym przyciskiem myszy na ogólne i wybieramy nowy protokół routingu. I tutaj wybieramy translator adresów sieciowych, czyli N A T. No i teraz tutaj nam się pojawił właśnie translator adresów sieciowych. Klikamy na niego. Klikamy też prawym przyciskiem myszki i nowy interfejs. Wybieramy internet i zmieniamy typ interfejsu na publiczny interfejs połączony z internetem i zaznaczamy włącz translatora adresów sieciowych na tym interfejsie. Zanim to jeszcze zrobię, zobaczmy, jak wygląda sytuacja na Windows dziesięć, dlatego że teraz chcielibyśmy pingować bramę do internetu. No i jak widać, na razie nie jest to możliwe. Włączmy sobie tą translację i sprawdźmy, czy już nam to działa. No i jak widać, już możemy pingować bramę do internetu. Nasz komputer również komunikuje się z bramą, czyli to możemy wykreślić. No i teraz sprawdźmy, czy na komputerze jest dostęp do internetu.
Mamy już dostęp do internetu. Zobaczmy, jak wygląda translacja na serwerze. Odświeżę sobie i mogę sobie zobaczyć teraz mapowania. I tak jak widać, jest tutaj dużo informacji i są pokazane różne zewnętrzne internetowe adresy I P. Port zdalny cztery cztery trzy, czyli port H T T P S. Tutaj mamy port pięćdziesiąty trzeci, czyli D N S. Czyli nasze zadanie zostało skończone. Jeszcze tylko chciałbym pokazać, jak to można w praktyce zastosować. Czyli tutaj nie byłby jeden komputer, tak jak w naszym zadaniu, tylko byłby access point, do którego bezprzewodowo mogłyby się podłączać komputery, mogłyby się podłączać smartfony i wszystko szłoby przez serwer, który ma właśnie skonfigurowaną rolę N A T i wszystkie te urządzenia miałyby internet. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.